Dziś Barbórka, wielkie święto górników i nie tylko, i nie tylko, także w Koninie. Łukasz Maciejewski, witam Państwa ponownie. Moim gościem Alicja Messerszmidt, przewodnicząca Międzyzakładowego Związku Zawodowego Kadra przy P A K K W B Konin S A. Witam Panią ponownie.
Witam serdecznie.
E, trochę już o tym rozmawialiśmy. Nie sądzi Pani, że będzie to ostatnia Barbórka w Koninie?
No, chciałabym, żeby to nie była ostatnia, ale e, to będzie też wszystko zależało od tego, czy będziemy mieć ten rynek mocy dalej, czy będziemy od tego, jeżeli nie będzie wsparcia tutaj dla ZEPAK-u, no to może tak się zdarzyć. Oficjalna informacja jest taka, że kończymy w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Ale nawet jeśli tak będzie, nawet jeśli Tomisławice zostaną zamknięte w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, no to przecież górnicy tu zostaną. Nie wyjadą wszyscy, nawet jeśli będą emerytami, co oni świętować nie będą chcieli?
Czy będą chcieli świętować? Wie pan, trudno mi jest powiedzieć, czy ci górnicy będą chcieli świętować. Na pewno pozostają koła emerytów, pozostają stowarzyszenia. Ja myślę, że tak powinno być, że powinniśmy tą tradycję podtrzymywać.
Ja też tak sądzę.
Moim zdaniem, moim zdaniem czwartego grudnia to jest ten dzień, w którym powinniśmy tak samo zaczynać od mszy świętej i y, świętować, dziękować y, świętej Barbarze za to, że tam opiekowała się przez tyle lat i prosić o jakieś dalsze wsparcie, bo to wsparcie będzie nam jak najbardziej potrzebne z tego.
Przecież region koniński na węglu wyrósł, miasto Konin na węglu wyrosło. Nawet jeśli kopalni nie będzie w obecnym kształcie, górnicy zostaną, tradycje zostaną, o tej, o tej, o tej przeszłości nie powinniśmy i nie możemy nawet zapomnieć.
No nie, ja też tak myślę, że nie. Dlatego ja liczę na to, że będziemy się organizować w jakichś grupach większych bądź mniejszych i będziemy się, przynajmniej będziemy wspominać, jak to bywało dawniej, będziemy te tradycje nasze wspominać, czy będziemy organizować takie w szerszym gronie spotkania, trudno mi powiedzieć, ale ja myślę, że na pewno będziemy wracać do tych tematów, do tych naszych wspaniałych czasów, kiedy to mogliśmy się spotykać, biesiadować na karczmach, na combrach babskich, więc ja myślę, że, że, że tak będzie, że będziemy, tak, tak.
Mhm. Że zostanie. Ale dzisiaj w czasie spotkania z mediami prezes ZEPAK Piotr Woźny powiedział, że jest jakaś mała szansa na to, że odkrywka Tomisławice, na którym już w tej rozmowie położyliśmy krzyżyk, może zostać przedłużona, trwają prace w Unii Europejskiej. Z pewnością wiedzą o tym górnicy, czy mm, M- macie z tym związane jakieś nadzieje?
No oczywiście nadzieję zawsze mamy. My mamy. To jest tylko taka umowna ta dwa dwadzieścia cztery, ale my liczymy na to, że jeszcze dwa trzy lata.
Mhm.
No nie po to droga w Wilczynie została przekopana, żebyśmy teraz zatrzymali się i nic nie robili w tym temacie. Ja, ja mam taką poważną nadzieję, że jednak jeszcze ze dwa trzy lata no będziemy ten węgiel wydobywać, ale jeśli nawet nie będziemy węgla wydobywać, no to przecież pozostaje jeszcze rekultywacja. Trzeba to wszystko po sobie posprzątać, czyli to też następne lata, gdzie jeszcze e, pracownicy będą musieli pozostać, żeby po sobie posprzątać.
Tak jest. Nawet jeśli nie wszyscy, to przecież dla tych, którzy będą musieli się pożegnać z pracą, pani między innymi, ale także pani cały zespół, wywalczyli bardzo ciekawe, bardzo korzystne odprawy. E, tyle, że Komisja Europejska jeszcze ich nie, nie, nie podpisała.
No, panie redaktorze, to powiem tak, rzeczywiście pracowaliśmy ponad dwa lata nad umową społeczną, w wyniku której powstała ustawa o urlopach górniczych i energetycznych i osłonach dla pracowników jednorazowych odprawach. Te urlopy górnicze to będą dla pracowników, którzy mają cztery lata do emerytury górniczej i będą w tym czasie mieli płatne osiemdziesiąt procent wynagrodzenia, a jeśli taki pracownik nie zakwalifikuje się na ten urlop górniczy bądź energetyczny, to wówczas będzie mógł otrzymać jednorazową odprawę, dwunastomiesięczną odprawę.
Fantastyczne warunki.
Bardzo, myśmy o to zabiegali już w zasadzie dosyć dawno, bo to na Śląsku obowiązywało. I w tym roku przez, w ubiegłym roku przez dwa i pół w zasadzie roku pracowaliśmy nad tą umową społeczną z rządem polskim. W tym roku udało nam się, pod, nie, przepraszam, nie w tym roku, tylko szybko ten czas leci, prawda?
Mhm.
dwudziestego drugiego grudnia mieliśmy podpisaną tą umowę społeczną, a w tym roku Sejm tak naprawdę już ostat-, na ostatnim, rzut, ostatnim rzutem na taśmę przegłosował ustawę o tych urlopach energetycznych, i w następstwie czego pan prezydent podpisał.
No i czekamy teraz na notyfikację Komisji Europejskiej.
I tak, ale tak.
I jak się ostatnio widzieliśmy we wrześniu, to liczyła Pani wtedy, że być może na Barbórkę już ta notyfikacja będzie. Tymczasem wciąż jej nie ma.
Nie ma jej, ale to nie dlatego, no ja, ja mogę mieć takie życzenia bądź nie, ale to jest procedura, to nie jest tak, że dokument, który wychodzi z Polski, idzie do Komisji Europejskiej, on również musi być jeszcze sprawdzony, jeszcze musi przejść przez komisarzy, ale
A ma Pani jakieś obawy co do tego, co i jak, jak, jakie decyzje tam zapadną?
nie. Nie, nie ma, ja, ja, ja wierzę w to, że ona będzie, ponieważ dwudziestego trzeciego i piątego Byłam w Brukseli, spotkaliśmy października, spotkaliśmy się z panią komisarz Ferreirą i spotkaliśmy się również z gabinetem wiceprzewodniczącego Sefcovica, gdzie bardzo dobrze zostaliśmy przyjęci. Wszyscy nam kibicują, powiedzieli dobrze, bo wówczas jeszcze nie było tego dokumentu w Komisji Europejskiej. Mówi, jak wpłynie dokument, my na niego oczekujemy. Zrobimy wszystko, żebyście państwo mogli jak najszybciej odzyskać. I powiem tak, że padła wtedy ta czwarta, padła ta data czwartego grudnia, ja nawet zaproponowałam, mamy święto, byśmy mogli górnikom coś przedstawić.
Mhm.
Zrobimy wszystko i z mojej wiedzy, którą w tej chwili posiadam, to decyzja jest już napisana, tylko ona jest w konsultacjach.
Czyli lada chwila.
Ja myślę, że jakby było to może na święta, to też by było świetnie.
No tak, no to byłby dobry prezent.
No, ja bym się bardzo też cieszyła, prezent taki jakby nam Mikołaj przyniósł i, i oczekuję tego, że, że tak będzie.
To oby tak było, my też trzymamy kciuki. Wszystkiego dobra, dobrego z okazji święta i mam nadzieję, że się tutaj jednak co roku będziemy spotykać.
Panie redaktorze, ja tylko jeszcze dodam, że ten dokument, jeżeli chodzi o tą ustawę, to on tak naprawdę został wywalczony przez związki zawodowe, ale nie tylko konińskie, bo to szereg osób pracowały, tak samo przez związkowców z Turowa, z Bełchatowa, przez energetyków, oczywiście przez energetyków, to naprawdę cały szereg ludzi pracował, którym dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, bo oni wiedzieli, że my jesteśmy w trudnej sytuacji, że nas to najbardziej będzie dotykało, że lada moment ludzie będą zwalniani, więc oni wszystko robili też, żeby nie odwlekać tego tematu.
Bo ich też będzie obejmował.
I wdzięczna jestem wszystkim związkowcom, bo to jest nasz wspólny sukces i nie pozwolę sobie tego sukcesu innym <laughs> odebrać. Będziemy to świętować, jeśli tylko przyjdzie dokument z Komisji Europejskiej.
Czekamy zatem na dokument z Brukseli. Raz jeszcze dziękuję za wszystko i wszystkiego dobrego życzę. Do zobaczenia.
Bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia. Dziękuję Państwu.
Dziękuję także Państwu. Do zobaczenia w kolejnym programie.